Czy ta metoda zawsze działa?
Nie wiem, czy metoda to jest dobre słowo, bo metoda to sugeruje, jakby to był jakiś trening, a, a to nie jest żaden trening. Ja nie chcę dziecka na siłę czegoś nauczyć. Ja chcę się z nim po prostu porozumieć i chcę zaspokajać jego potrzeby na bieżąco, wtedy kiedy się pojawiają. Naturalna higiena niemowląt nie ma nic wspólnego z żadnym treningiem nocnikowym. Jeżeli wychowujemy dziecko według naturalnej higieny niemowląt, to późniejszy trening nocnikowy po prostu w ogóle przestaje być potrzebny. Dziecko tylko jakby osiąga coraz większy, większy stopień, świadomość, coraz większą samodzielność w korzystaniu z toalety.
Świadomość.
To jedyne, co się zmienia.
Bo nie wiem, w ogóle um, działa, to też jest dla mnie nie do końca odpowiednie słowo, bo co to znaczy y, działa? Nie możemy tego traktować zadaniowo, to znaczy, nie wiem, liczyć zamoczonych spodenek, czy nie wiem, zużytych pieluszek danego dnia, bo tak naprawdę chodzi o komunikację i o to, że ja te zasikane spodenki po prostu wymienię na suche, i czyli odpowiem na tą podstawową potrzebę dziecka, potrzebę czystości i, i o to tak nam naprawdę chodzi.
Trzeba po prostu cały czas pamiętać, co jest w tym wszystkim najważniejsze, co jest naszym celem. Celem jest nawiązanie z dzieckiem jak najbliższego porozumienia. I, i o tym trzeba pamiętać.
Dla mnie z kolei takim bardzo nowym doświadczeniem było to, co opisałaś w swojej książce, że to, co dzieci jedzą, mają też niesamowity wpływ na to, jak właśnie przebiega ta naturalna higiena niemowląt.
Mhm. No, jest to idea dość logiczna, prawda? To, co jemy, ma przecież wpływ na to, co wydalamy. To, to nie jest nic dziwnego. Ale rzeczywiście jest tak, że um, wychowanie bezpieluchowe um, pozwala rodzicom na kontrolę na bieżąco stanu zdrowia dziecka. Widzimy od razu, jak dziecko zareagowało na przykład na jakiś nowy składnik w diecie. E, widzimy, czy jest zdrowe po prostu, czy, czy na przykład nie przechodzi jakiejś infekcji. Jeżeli jest jakieś ząbkowanie, to to też jakby ma wpływ na to nasze porozumienie. Czasem dziecko po prostu nie jest w stanie kontrolować za każdym razem i za każdym razem komunikować nam swoich potrzeb.
Znaczy kryzysy się też po prostu zdarzają i trudniejsze okresy, kiedy na przykład dziecko przestaje nam sygnalizować, prawda, bo nie wiem, ma skok rozwojowy, akurat raczkowanie jest najważniejsze na świecie, albo nauka y, chodzenia i po prostu wtedy musimy się bardziej zdać na naszą y, intuicję.
Mhm. Mają różne przyczyny. Mhm. Mhm. Intuicję. Mhm.